Witajcie, moi drodzy, tutaj Ziggy z Teksasu. Nadaję jak zwykle ze Spring Branch w środkowym Teksasie, tuż na północ od tego bardzo dużego miasta w Teksasie, San Antonio. No, formułka wypowiedziana, moi drodzy. Pogoda. Jest ciepła wiosna w Teksasie. Muszę wam powiedzieć, że zadziwiają mnie ptaki, które już się zleciały. Dzisiaj gromadnie usiadły i na werandzie, i na gałęziach wokół i przyszły powiedzieć nam, że hello, jesteśmy, zaczyna się wiosna, szykujemy się tutaj, jest tu dla nas miejsce? No i nasza odpowiedź jest tak, zapraszamy, jest dla was miejsce. Muszę wam powiedzieć, że w zeszłym roku przez pół roku gniazdowały kardynały, bardzo śliczne i ślicznie śpiewające bordowo-czerwone ptaki. Gniazdowały naprzeciwko okna kuchennego w odległości, właściwie gdybym wyjrzał z okna, to na wyciągnięcie ręki? Prawdopodobnie. Liczę na to, że w tym roku będzie tak samo. Wiosna. No, wiosna nadeszła, aczkolwiek spodziewam się, że może być jeszcze tąpnięcie. Z reguły jest to w okolicach połowy lutego. Przychodzą takie zimniejsze dni. Ta zimna Zośka po prostu w Teksasie jest dużo wcześniej. A potem już będzie tylko cieplej, cieplej i cieplej. Moi drodzy, uciekam dzisiaj od tematu związanego z tym, co dzieje się na granicy w Teksasie. Gdyby były jakieś bardzo konkretne rzeczy, to zrobię osobny film i puszczę wam to w osobnym filmie. Ja chciałbym dzisiaj powiedzieć w tym poranniku kilka takich słów płynących bardzo głęboko z mojego serducha. Moi drodzy, widzicie to wszyscy, że ciemna strona tego świata szaleje, nie posiada się z szaleństwa. Może to jest tylko mój odbiór, a może część z was widzi to tak samo, ale podejmują różnego rodzaju wysiłki, które, jeśli popatrzysz na nie z perspektywy, wydają się zgoła infantylne, a jednocześnie szaleńcze. Jakby nie pasowały w ogóle do dorosłych osób, a raczej do psychopatów, którzy stracili poczucie rzeczywistości. W istocie rzeczy tak jest.
Warto chociażby przyjrzeć się temu, co działo się w Davos, a szaleńcze wypowiedzi tego Klausa, wiecie, którego komika, który mówi o tym, że koniecznie, aby osiągnąć tak zwane netto zero, czyli zatrzymać wszystko, co się da zatrzymać na świecie. Zero, netto zero. Mówili tam o produkcji rolnej, którą należy zatrzymać, bo ona szaleńczo niszczy ziemię i pozostanie po niej tak zwany, tak zwany ślad węglowy po tej polityce rolnej. Należy zniszczyć przemysł, należy zniszczyć właściwie to wszystko, co jeszcze nie zniszczone. Oni chcieliby sobie zostawić taki niewielki skrawek tejże gospodarki dla siebie, no nie wiem, co prywatne ogródki wokół tych przebogatych domów położonych na wielu setkach hektarów, w których domach to mieszka zaledwie jedna para i być może jakieś dzieci albo służący tylko, i otoczyć się hektarami pól uprawnych i sadów, które by łaskawie obsługiwali najemnicy albo niewolnicy, a oni w końcu w wielkim spokoju przed zgiełkiem tego świata mogliby korzystać z tego do woli, jedząc na kolację figi, popijając to jakimś drinkiem, który sprzyja ich łaskawemu podniebieniu. Dworuję sobie, ale nie myślcie, że ja zwariowałem. To są ich zwariowane myśli. Z forum w Davos wywnioskowałem, że ma to zmierzać do totalnego zatrzymania właściwie całego świata. To, co się wydało, wydarzyło w ostatnich trzech latach, było tylko preludium do tego, taką grą wstępną, czy też testem, a natomiast po ostatnim forum w Davos złowieszcze informacje, jakie nadchodzą, mówią nam, że świat trzeba zatrzymać, ich zdaniem. Groteskowość tej sytuacji jest otóż taka, że my, ludzie, wcale tego świata nie zamierzamy zatrzymywać. Mamy tego chociażby przykład poprzez to, i chyba nie ucieknę tutaj od Teksasu, ale poprzez to, co dzieje się dzisiaj w Teksasie. Po prostu ludzie biorą to w swoje ręce. I wiesz, spodziewam się, że będzie wielu wątpiących, że a może to jest tylko podpucha, a może to jest gra wszystkich sił, które zwodzą nas po to, żebyśmy tam wpadli w jakąś pułapkę. Słuchajcie, my nie mamy już nic do stracenia, my ludzie.
Musimy działać, a jednocześnie żyć w spokoju, w harmonii, w prawdzie, z dużym sercem przepełnionym miłością, obdarzać tą miłością siebie i wszystkich wokół. To jest nasze życie, to jest nasza rola. Oni odgrywają swoje role dobrze w tym teatrze polityki. Chciałbym powiedzieć tutaj, że kiedy mówię o teatrze i mówiłem o nim patrząc na wybory w Polsce, to wiesz, to, to nie jest tak, że ja przytykam tutaj Polsce czy Polakom, bo ten teatr dzisiaj widzimy na całym świecie. Natomiast akurat wtedy, kiedy były okresy wyborcze piętnastego października w Polsce, właśnie miałem takie skojarzenie, że widzę teatr, a widzowie, czyli wyborcy, nie widzą tego, że tamci stoją na scenie i odgrywają jak kukiełki poruszane przez zupełnie innych reżyserów i, i innych aktorów. Pacynki po prostu grały swoje role, a wyborcy tego nie widzą. W tym sensie widzę teatr. Ale wcale nie jest lepiej tu, w Stanach Zjednoczonych, i wcale nie jest lepiej w innych krajach Europy czy świata. Wszędzie kukiełki odgrywają swoje role, a widzowie jeszcze myślą, że to grają dla nich. Oj nie. No i moi drodzy widzowie, ci, którzy świadomi są tego, co się dzieje, ja po prostu proszę i namawiam do, do zachowania spokoju. No i moi widzowie, ja ze swej strony tutaj jestem przekonany, że właśnie spokój, otwartość naszego serca, jednocześnie realizacja wszystkiego tego, co, czego w życiu oczekujemy, czyli normalne życie, życie rodzinne, opieka nad dziećmi, aktywowanie w sobie tych talentów, które gdzieś tam były głęboko ukryte. To jest nasze prawdziwe życie. Musimy się odczepić od tego, co oni usiłują do nas przykleić, jak wstrętną gumę do życia, którą nam przyklejają do pleców i gdziekolwiek się da, i mówiąc, wiesz, musisz poszukiwać tego, teraz zobacz, to będziemy robili, a jeszcze jedna guma i, i wiesz, twój plan powinien być taki, żebyś w końcu zaakceptował to, co my ci proponujemy, bo to, co my wiemy i to, co my proponujemy, jest jedyne i właściwe. Ten czas dla tej ciemnej kliki się skończył. Cieszę się, że wielu ludzi bierze sprawy w swoje ręce w wielu dziedzinach. Kiedyś mówiłem wiele o szkolnictwie, bo to najczęściej zauważałem, ale dziś ludzie biorą w swoje ręce właściwie wszystko. Życie polityczne, życie społeczne, życie gospodarcze. To jest to. Nareszcie, nareszcie idziemy w tym kierunku. Czuje się ten taki gorący podmuch rewolucji.
E, chociaż może to jest złe skojarzenie, bo rewolucje czasem pożerają swoje dzieci. Wolałbym, aby to była y, przyspieszona ewolucja, y, bo rewolucja nie zawsze korzysta z mądrości. A ja chciałbym, żebyśmy byli w tym, czego się podejmujemy, jednocześnie mądrzy. Mądrzy, z otwartym sercem, z miłością do siebie i do innych ludzi. Dziś krótki porannik, ale jeśli w ciągu dnia zajdzie taka potrzeba, to nagram dla Was specjalny materiał, jeśli coś takiego yy, bardzo pilnego będzie się działo tu w Teksasie albo w Stanach. Kocham Was. Trzymajcie się i do następnego porannika. Cześć.
Later on in the night, when the crowds have gone, we could talk under moonlight till dawn. Mm. We could stay to watch the sunrise, cancel all our plans. We don't need a reason why we just can't. Mm. Mm, I wish I could stop time and stay in this moment, never think about going. Won't you stay with me for a little while? Caught myself free falling deep into your eyes. You came to me without warning, but I knew why. I, mm, I wish I could stop time and stay in this moment, never think about going. Won't you stay with me for a little while? Stay in this moment, never think about going. Won't you stay with me for a little while?